Cześć i czołem, jestem Dawid, to kolejny odcinek na tym kanale. Jak widzicie, jesteśmy na innym koncie. To będzie takie konto, na którym będziemy... No to jest konto biedne i coś zepsułem od razu. Więc poczekajcie. Dobra, jak widzicie, jesteśmy już po przerwie. Ja wybieram sobie kotka. Kotek i... Dobra, jest tu nasz kotek, jak widzicie, nie ma totalnie nic. Bo jak mówiłem na początku, to jest takie tanie konto, na którym nic nie będziemy. No bez Robuxów po prostu. Więc sobie na przykład wyślemy do kogoś dreada, bo zobaczę, co takiemu nubkowi mogą dać. Dobra, no to dobra, lecimy sobie tu. Ja zobaczę głośność. No. Więc powinna być dobra. Dobra, no to ja wyślę. Okej, i zobaczymy, co nam da. No nie. Dobra, napiszemy tak. No, ale się dziwnie gra tego nowa. Dobra, o jest. Uwaga. Nie. No to widzowie XD. Mamy takiego zwierzaka. O Boże. Co? Co jest? Co jest? Co jest? Co tu się dzieje? Ja muszę to ściszyć. Co się tu stało? <laughs> Oj, XD. Co jest?
No to jednak mogą dużo dać takiemu nubkowi. Nawet super teamwork. Więc jest bardzo fajnie. Legenda. Z tych XD. Dobra. No to ja może włączę sobie oś 7. Dobra, na godzinkę. I lecimy. Okej. No od razu pójdziemy sobie polepszać. Dobra. I na razie musimy wytrzymać z jednym zwierzakiem. No, nie mówię, że on jest zły, ale jest strasznie dobry. Halo? Ja chcę idę kupić, dziękuję. Teraz dobra, jeszcze to. I Perfect Stranga sobie kupimy, ale że tak szybko. Co jest? Ja się nie spodziewałam, że to będzie takie szybkie, ale okej. Już. Aha! 4 miliony. O Boże. Mi się teraz przypomina tam jeden chyba z pierwszych odcinków, kiedy to było tak strasznie dużo. Akurat wtedy dla mnie. I zbieraliśmy na odcinkach. O Boże, no to było takie fajne, fajne czasy. A teraz o, lecimy sobie tu plus 5 kolejnych slotów. Jeszcze to rozwalam. Ale co jest jaki speedrunning? Normalnie bym wziął swoje zwierzaki i no, robię speedruna, bym ten nazwał. A tu się tak nie dzieje. Dobra, więc polecam wam zacząć od nowa i możecie trafić na takiego fajnego gracza, na jakiego ja trafiłem. Który da wam lub nawet lepszy. Lepiej. Dobra. 321 milionów. Ej, w sumie ja tylko idę do przodu i to wszystko.
Na jednym zwierzaku przechodzimy całą grę. Dostałam, o, mam tego zwierzaka. +1. Ala, ala. Dobra, my sobie, no tam te kilka PDF to zbieramy. Dobra, jest. Lecimy, ale to szybko leci. Tam teraz do Fantasy World. I mamy pierwszy 1000. Tu jeszcze. Ej, ja nie wiem, czy całą grę czasem nie przejdę do... No, nie całą mi chodzi, tylko że do tych worldów. Nie całe... No, bardzo krótko, bo już ten film trwa 7 minut, a my jesteśmy już tu. Dobra. Aha! Dobra, to już tyle kosztuje. Dobra, więc my szybko tu sobie nafarmimy trochę. Tam potrzebujemy 18, 150 milionów. Czy 18 chyba. Jeśli chcecie więcej odcinków z tego, to napiszcie w komentarzach lub zostawcie łapki w górę, to wtedy będę wiedział, że mam takich więcej robić, znaczy częściej odcinki, bo długo i to bardzo długo mnie nie było. 18. No, przez prawie 3 tygodnie. Ale powracam na spokojnie. Pokażę wam moje konto, jak się zmieniło trochę. Bonus. Dobra, więc my a w sumie od razu zbieramy 700. Bo tam kosztuje arena 777 milionów. Więc teraz jedną otworzymy sobie i polecimy. Ej, ale normalnie jakbym nagrywał spidran, widzowie, no to by było po prostu dobry by był ten spidran. To bardzo szybko jesteśmy już w tym. To jeszcze w losowych zwierzakach.
Lecimy. Lecimy i już mamy. Co jest? Dobra, pomożemy jemu. Lub nie. Dobra, po prostu. O, ja. O nie. A nie, w sumie to szybko leci. Mamy 4 zwierzaki, a żadnego jajka nie otworzyliśmy. No, ale mam. Dobra, zobaczmy. Nie zobaczę i ile, no, pokażę mu wszystkie moje zwierzaki. To są moje wszystkie kolej zwierzaki, więc ci nie dam. Nie, niestety nie. O, no i teraz po tym zniszczeniu powinniśmy mieć tyle, żeby pójść do Tech Worldu. I no w sumie już tyle mam. Liczymy na Glaciera. I ej, może nie wiem, czy nie zmienię czasem. Dobra. Dobra, na razie nie robię trade'ów. Szybko przelatujemy obok skrzynki. Musi pierwszy coin być, który możemy zaliczyć. Dobra, zaliczone. Aż 100 tysięcy. Dobra, zaliczone. Uwaga. I jesteśmy już w Tech Worldzie. Więc co mi zaproponujesz za to? Nie! Ja ci tego nie dam! Ha. No ja nie dam mu widzowie tego. Na moim koncie bym mu dał, ale to są moje najlepsze zwierzaki. No. Dobra. Więc bierzemy tylko na trendów. No, więc jesteśmy w Tech Worldzie. W 10 minut. No, gdzieś jakieś 10 minut.
Chyba, no, dziś 10 minut i ileś sekund. Dobra, więc ja mogę te tylko. No więc nie wiem, czy to nie będzie już koniec tego odcinka. No, jesteśmy w Techworldzie. Szybko przeszliśmy. Myślałem, że to będzie wolniej trwało, ale okej. No. Więc zaraz się widzimy, teraz idziemy na moje prawdziwe konto. Dobra, więc jak widzicie, jesteśmy już na moim koncie głównym. A, i mamy merchanting. No, merchanting. Ale... A, no tak, bo ja wydałam moje gemy. Dobra, nieważne. No jak widzicie, ja wcześniej otwierałem zwierzaki, więc mam takie, nie pytajcie, czemu akurat te otwierałem. Myślałem, że mi legenda wypadnie, ale jednak nie. No i tak się tu mój team prezentuje. Więc nawet spoko. Mam tyle ataku. No i za dużo zwierzaków. A i jeśli ktoś by się pytał, czemu ja te mam, no to do gemów zbierania. Na przykład mogę te sobie usunąć. No i dzień dobry, Pogdog się z wami witam. No więc tyle. Aha. Więc to będzie na tyle z tego odcinka, więc pa.